Cześć, witam Was w kolejnym odcinku, a dzisiaj... Choć spotkania towarzyskie przed Mistrzostwami Europy podbudowały naszą reprezentację, to jednak pozbawiły nas kilku kluczowych zawodników. O ile część kontuzji jest faktyczna, o tyle w kwestii urazu Roberta Lewandowskiego kibice nie do końca w nią wierzą. Czy Michał Probierz oszuka Holendrów? O tym dowiecie się w dzisiejszym materiale. Opowiem Wam także o Wojciechu Szczęsnym, który już niebawem może zagrać w Arabii Saudyjskiej, Arsenalu, który wycenił Jakuba Kiwiora oraz o słownej sprzeczce pomiędzy Kylianem Mbappé a Leo Messim. Czy Mistrzostwa Europy są cięższym turniejem od Mistrzostw Świata? Zanim przejdziemy dalej, proszę Was o zostawienie lajka dla zasięgu oraz zasubskrybowanie kanału z opcją dzwoneczka, dzięki czemu nie ominą Was kolejne filmy. Tych z pewnością nie zabraknie, bowiem zbliżają się Mistrzostwa Europy. A teraz chwila dla partnera kanału i przechodzimy do dzisiejszych, bardzo ciekawych newsów. Partnerem kanału jest S T S, legalny polski bukmacher i oficjalny sponsor reprezentacji Polski. Z okazji nadchodzących meczów reprezentacji Polski na Mistrzostwach Europy w Niemczech, wspólnie z S T S przygotowaliśmy dla Was limitowaną akcję specjalną. Rejestrując się z linku w opisie lub wpisując podczas rejestracji kod Football T V trzysta, możecie otrzymać aż trzysta złotych dodatkowego bonusu za wytypowanie, że Polska wygra w dowolnym meczu fazy grupowej. Może być to Holandia, Austria, a nawet Francja. Dowolny mecz w grupie. Aby odebrać bonus, wystarczy spełnić kilka prostych warunków. Jeśli zakład na zwycięstwo Polski oraz kupon wejdzie, możecie zgarnąć dodatkowe trzysta złotych oprócz wygranej z kuponu. Choć Polacy przystępują do rywalizacji w grupie w roli najsłabszej drużyny, to jednak mecze towarzyskie przed Euro pokazały, iż są w stanie sporo namieszać. Niewykluczone, że i tym razem zdołają zaskoczyć. Link do rejestracji znajdziecie w opisie filmu oraz w karcie w prawym górnym rogu. Warto wspomnieć też, że akcja specjalna łączy się z ofertą powitalną, gdzie do zgarnięcia jest gwarantowane sześćset sześćdziesiąt złotych. Pamiętajcie o kodzie Football T V trzysta i że oferta jest tylko dla osób pełnoletnich. W poniedziałek podczas meczu z Turcją zaledwie po kilku minutach Robert Lewandowski opuścił murawę z powodu urazu. Po spotkaniu narracja była prosta. Napastnik F C Barcelony został zmieniony, ponieważ sztab medyczny nie chciał ryzykować, aby mógł zagrać na Euro. Zaledwie dwa dni później narracja zupełnie się zmieniła. Pojawił się komunikat brzmiący następująco. U Roberta Lewandowskiego doszło do naderwania mięśnia dwugłowego uda, które wykluczy go z udziału w pierwszym meczu turnieju. Robimy wszystko, by Robert mógł zagrać w drugim spotkaniu przeciwko Austrii. Dla internautów kontuzja Lewandowskiego jest blefem Michała Probierza. Stało się tak po tym, gdy jedenastego czerwca wieczorem po Twitterze zaczął krążyć filmik ze wspomnieniami Marcina Burkhardta. Piłkarz na nagraniu opowiada o tym, jak wyglądała współpraca z Michałem Probierzem, a także przypomniał śmieszną sytuację z jednego z treningów w Jagiellonii Białystok.
Do wpuszczania w maliny, to też taka anegdota za trenera Probierza, jak w Jagiellonii graliśmy Drugi mecz rewanżowy, rewanżowy z Arisem Saloniki, to trener Probierz wymyślił taki na koniec treningu gierkę i mówi do mnie i do Hermesa: słuchajcie, jak będzie to już końcówka treningu, macie się zderzyć i, na no, i fizjoterapeuci was znoszą z boiska, żeby myśleli, że nie będziecie grali jutro. No to my, gierka, tren, no wyglądało to komicznie, ale z Hermesem tak. I no nabrali się, niestety nie awansowaliśmy, ale trener, trener Probierz lubi wypuścić maliny, zawsze ma coś przygotowane na
Brak Roberta Lewandowskiego z pewnością ucieszył Holendrów, którzy na pewno musieliby podwoić krycie piłkarza w obronie. Jednocześnie stwarzałaby się większa przestrzeń dla naszego drugiego napastnika. Czy Robert Lewandowski magicznie wyzdrowieje i zobaczymy go w składzie, dowiemy się szesnastego czerwca około godziny czternastej, gdy ujawniony zostanie oficjalny skład Polski na mecz z Holandią. A wy wierzycie w kontuzję Roberta Lewandowskiego? Zachęcam was do dyskusji w komentarzach. Wydawać by się mogło, iż transfer Wojciecha Szczęsnego do Al-Nassr jest już na ostatniej prostej i kwestią dni jest, aż zostanie ogłoszony jako nowy zawodnik klubu z Arabii Saudyjskiej. Saudyjczycy zaoferowali reprezentantowi Polski dwuletni kontrakt, a za każdy rok gry otrzymałby aż około dwudziestu milionów euro. Tymczasem okazuje się, że do transferu kadrowicza Michała Probierza wcale nie musi dojść podczas letniego okienka. Według informacji podanych przez Fabrizio Romano, negocjacje między oboma klubami gwałtownie wyhamowały i obecnie utknęły w martwym punkcie. Skąd taka nagła zmiana? Jak informuje bowiem dziennikarz Santi Aouna, choć dyrektor sportowy klubu Guido Fienga jest zwolennikiem tego transferu, to działacze Al-Nassr chcą na tej pozycji innych nazwisk. Z uwagi na niebawem wygasający kontrakt, wszystko powinno wyjaśnić się w najbliższym czasie. Choć informacje o przenosinach Szczęsnego do Arabii Saudyjskiej pochodzą z naprawdę sprawdzonych źródeł, to jednak są sprzeczne z tym, co jeszcze kilka miesięcy temu mówił polski bramkarz na temat takiego ruchu.
A zapytam czysto hipotetycznie, gdyby jakiś telefon z Arabii Saudyjskiej się pojawił, jak byś zareagował na to, patrząc na to, jaki teraz trend w piłce nożnej panuje? Jakby zadzwonili i zaoferowali kilkanaście, kilkadziesiąt milionów, no to jaka by była decyzja Wojciecha Szczęsnego?
Zaczynamy rozmowę od kilkuset chyba, wiesz, tego co, co ja teraz widziałem.
Powiedziałem, kil- powiedziałem kilkunastu.
Ja naprawdę pieniędzy mi nie brakuje w życiu, ja wolę, wolę fajne wyzwania, a, a bronienie bramki Juventusu jest, jest najfajniejszym wyzwaniem, jakie, jakie mogę przed sobą postawić.
Dlaczego Wojciech Szczęsny odchodzi z Juventusu? Polak gra w Juventusie od dwa tysiące siedemnastego roku. Jego kontrakt wygasa w połowie przyszłego roku. Włoski klub zaproponował mu nową umowę, ale na gorszych warunkach i polski bramkarz tę propozycję odrzucił. Obecnie trzydziestoczteroletni Szczęsny jest jednym z najlepiej zarabiających piłkarzy włoskiego klubu. Zarabia w ciągu roku około sześciu milionów euro.
Juventus chce się rozstać z bramkarzem, ponieważ to ostatnia szansa, by dostać za niego jakieś pieniądze. Za rok po wygaśnięciu kontraktu Szczęsny odszedłby za darmo. Polski bramkarz dąży do zmiany klubu, ponieważ do Juventusu przychodzi nowy trener Thiago Motta, który sprowadza do klubu bramkarza Michel Di Gregorio, by to jemu dać miejsce w pierwszym składzie. A według Was Wojciech Szczęsny przejdzie do Al Nassr? Jak zapatrujecie się na taki transfer? Dajcie znać w komentarzach. Wojciech Szczęsny to nie jedyny reprezentant Polski, który niebawem może zmienić klubowe barwy. Jakub Kiwior wzbudza spore zainteresowanie na rynku transferowym. W zakończonym sezonie Polak wystąpił w trzydziestu spotkaniach Londyńczyków. Zanotował w nich jedną bramkę i aż trzy asysty. Musiał rywalizować o miejsce w składzie z Takehiro Tomiyasu i Zinchenką. Media od dłuższego czasu spekulują na temat potencjalnego transferu obrońcy. Nicolo Schira przekazał, że Arsenal jest gotowy sprzedać Kiwiora za kwotę dwudziestu do dwudziestu pięciu milionów euro. Dziennikarz podał, że trzy kluby wykazują zainteresowanie dwudziestoczterolatkiem. Są to A C Milan, Juventus i Napoli. Rossoneri już od dłuższego czasu mają Kiwiora na oku. Z kolei Juventus byłby ciekawą opcją, biorąc pod uwagę niedawną zmianę trenera. Opiekunem starej damy został Thiago Motta, który zna Polaka za czasów wspólnej pracy w Spezii. Z kolei Napoli szykuje prawdziwą rewolucję w letnim okienku. Pierwszym ważnym krokiem Aurelio De Laurentiisa było zatrudnienie Antonio Conte, który ma wyprowadzić Azzurrich na prostą. A wy w jakim klubie chcielibyście zobaczyć Jakuba Kiwiora? Napiszcie swoje typy w komentarzach. W grudniu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku doszło do bezpośredniego starcia Argentyny z Francją. W finale Mistrzostw Świata Albicelestes pokonali trójkolorowych po serii rzutów karnych. Kylian Mbappé niedawno poruszył temat turniejów reprezentacyjnych. Zdaniem Francuza Euro jest bardziej wymagającą imprezą aniżeli Mundial. Leo Messi został poproszony o komentarz do tych słów. Gracz Interu Miami nie zgadza się z byłym kolegą z Paris Saint-Germain. Mbappé powiedział, że Euro jest trudniejsze od Mundialu. Każdy ceni ten turniej, w którym występuje. Euro jest bardzo ważne, ale nie ma tam Argentyny, trzykrotnego mistrza świata, Brazylii, pięciokrotnego mistrza świata i Urugwaju, dwukrotnego mistrza. Na Euro nie ma zbyt wielu mistrzów świata, aby mówić, że to najtrudniejszy turniej. Na Mundialu są najlepsze drużyny, na ogół są tam wszyscy mistrzowie, dlatego każdy też chce zostać mistrzem świata. Tak naprawdę w tym temacie możemy wymieniać swoje za i przeciw. Kibice stają jednak po stronie Kyliana, twierdząc, iż Mundial to tak naprawdę takie mistrzostwo Europy, tylko z Argentyną i Brazylią. W dzisiejszym materiale to już wszystko ode mnie. Nie zapomnijcie o zostawieniu taktycznego lajka dla zasięgu oraz zasubskrybowaniu mojego kanału z opcją dzwoneczka, dzięki czemu nie przegapicie kolejnych filmów. Słyszymy się oczywiście już niebawem w kolejnych newsowych materiałach. Na razie!